Unia Europejska, Liga Arabska i inne kraje wezwały Izrael do zobowiązania się do utworzenia państwa palestyńskiego i rozbrojenia Hamasu na konferencji wysokiego szczebla O N Z. Tak zwana Deklaracja Nowojorska określa etapowy plan zakończenia trwającego prawie osiemdziesiąt lat konfliktu i wojny w strefie Gazy. Kulminacją planu miałaby być zdemilitaryzowana Palestyna, żyjąca w pokoju z Izraelem i jej integracja z szerszym regionem Środkowego Wschodu. Przewiduje on, że autonomia palestyńska będzie rządzić i kontrolować całe terytorium Palestyny, a przejściowy komitet administracyjny zostanie ustanowiony po zawieszeniu broni w strefie Gazy.
Hamas must end its rule of Gaza and hand over its weapons to the Palestinian Authority. And we stand ready to invite regional and international forces to be deployed in full coordination with the State of Palestine as a part of a stabilization and protection mission.
Deklaracja popiera rozmieszczenie misji O N Z w celu ochrony Palestyńczyków, nadzorowania przekazania władzy i monitorowania zawieszenia broni. Potępiono zarówno atak Hamasu na Izrael z siódmego października, jak i późniejszą izraelską ofensywę w strefie Gazy.